Dzisiaj łączymy się w tym wielomilionowym jasełkowym zgromadzeniu z milionowymi rzeszami wiernych na całym świecie, w Azji, w Afryce, w Ameryce i gdzie tylko wiara Chrystusowa dotarła. A my, proszę Państwa, czujmy się w tym królewskim orszaku jako ci pastuszkowie, a więc za tą gwiazdą ruszajmy z radosnym kolędowaniem. Mędrcy świata, oddajemy Wam cześć i pokłon, proszę Państwa, strona druga naszych śpiewników.
Mędrcy świata, monarchowie, gdzie spiesznie dążycie? Powiedzcież nam, trzej królowie, chcecie widzieć dziecię. Cóż my damy, kto nam powie, pałając miłości. Jezu szczerze, co dajemy Ci z ochotą, od nas przyjm w ofierze. To kadzidło, mirrę, złoto, niesie Jezu szczerze.
Tam tutaj, do tej gwiazdy betlejemskiej, tak?
Zaświeć na niebie mym, tak szukam Cię wśród nocy, chętnie za światłem Twym. Zaprowadź do stajenni, leży tam Boży Syn. Lub człowiek z Panny Świętej, dany na okup Za ulituj się nade mną, błagać Cię kornie świat, błagać Cię kornie świat. Gdy stajnią mnie pogardził, nie i sercem mym. Zbawić ludzki ród, śpiewajcie aniołowie, pasterze grajcie mu, pasterze grajcie mu. Kłaniajcie się królowie, nie budźcie go ze snu. Śpiewajcie aniołowie, pasterze grajcie mu. Kłaniajcie się królowie, nie budźcie go ze snu. Śpiewajcie aniołowie, pasterze grajcie mu. Kłaniajcie się królowie, nie budźcie go ze snu.
Chrystusowemu. A to kadzidło, które symbolizuje nadejście Mesjasza. A jest to też symbol boskości i kapłaństwa. I dzisiaj wyjątkowo obficie w czasie liturgicznego obrzędu nam towarzyszyły dymy kadzidlane. Wywodzi się od słowa matrymonium, czyli wesele, czyli ślub. Tu, gdzie Melchior niesie radość.
Niebios uposażony, powiększe się nad ziemnieje, ma granice nieskończone. A słowo ciałem się stało i mieszkało między nami. Cóż masz niebo nad ziemiany, Bóg porzucił szczęście swoje. Wszedł między lud ukochany, dzieląc z nim trudy i znoje. Nie mało cierpiał, nie mało, żeśmy byli winni sami, a słowo ciałem się stało i mieszkało między nami. Nie mało
Nie tylko dziś, ale na co dzień niech nam towarzyszą i zatem kolędujmy szczęśliwie dalej. Ominęły nas nieszczęścia, niemiłe niespodzianki, jeśli dobre, póki nasze serca kochające, póki nasze uczynki w służbie wzajemnej, a więc kolędujmy. Dzień Objawienia Pańskiego, Epifanium, Teofanium z greckiego lub z łacińskiego, to święto w Kościele obrządku łacińskiego, w Kościele katolickim, uroczystość o randze liturgicznej, święta liturgicznego. I życie.
Oddawali swe ukłony, o Boże, Tobie serca ochotnego, o Boże. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi.
Szanowni Państwo, Orszak Trzech Króli przywraca staropolską tradycję jasełek ulicznych. Radosnych, wielobarwnych pochodów rozśpiewanych. Właśnie pan Jacek tutaj dzisiaj wspominał, że dlatego, że było za wesoło w kościele, wyszli ludzie na ulicę i bardzo dobrze. I stajenki. Szanowni Państwo, rycerze Kolumba z Rad Starachowickich, które są zlokalizowane przy parafii Matki Bożej Nieustającej Pomocy.
Moi drodzy, poszliśmy za Jezusem, naszym Panem i Zbawicielem, naszym Królem.
Pragnę z tego miejsca, wyprzedzając już, podziękować wszystkim za uczestnictwo, za to świadectwo wiary, że przynależymy do Jezusa. Święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba nasz.
Przypomnę, że złoto z rąk króla Kacpra Europejskiego, że kadzidło z rąk Melchiora Azjatyckiego i mirra z rąk Baltazara Afrykańskiego to te dary, które symbolizują mądrość, dobre czyny i słowa oraz najlepsze intencje. Szczęść nam Boże!
Ja przynoszę Tobie złoto. Ono królowi przystoi najbardziej.
Kolędujmy razem z nimi.
Boże Narodzenie, święty czas. Rodzi się miłość w każdym z nas.
Urodzi moc króleje, Pan niebiosów obnażony. Ogień krzepnie, blask ciemnieje, na granicy
Nie dla mirry ni złota, nie dla różanych pachnideł, ale do szopy zawieje, tej nocy Pan do nas przybył. Narodzenia Syna jedynego, Ojca wiecznego, wesoło śpiewajmy, chwałę oddajmy, hej, kolenda, kolenda.
Dziękujemy za tę pełną animuszu tą pastorałkę. Smacznego, smacznego jeszcze raz wszystkim życzę.
Idziemy, idziemy.
Masz dobrego coś? Ja już nie widziałam.
Tylko że ja będę zaraz jechał, to wiesz.